Złom dobry wszystkim w sobotę 8. Jest godzina 8, może 10. Ach, zimno, rzeźko, ale przyjemnie. Zapowiada się wspaniały dzień dzisiaj. Wspaniały dzień. Ja przykręcam klemę do akumulatora i lecimy do skupu. Odkręciłem klemę, żeby mieć pewność, że rano odpalę kadika. Pokażę Wam, co tam do skupu wieziemy dzisiaj. Ptaszki śpiewają fajnie, przylatują, śpiewają. Zawodowego pozdrawiają. Więc tak, mam tutaj wiaderko aluminium i to aluminiowe też jest oraz taki profil. No i cienki złom. Tu wiadro, tam jakieś rzeczy, te rurki, które wczoraj podjąłem, te felgi od Adriana. Zobaczymy, co się wydarzy na skupie. Ach. Dobra, nie zamykam na klucz. Felgę, co ja mówię? Klemę przykręcam kluczem dziesiątką i ruszamy, i ruszamy. Pauza. Moi drodzy, zmieniam taktykę. Zmieniam taktykę. Ja tego zawodu złomowego cały czas się uczę. Więc tak, opróżniam piwnicę, opróżniam, bo tam mam kupę złomu taniego i śmiecia wszelkiego. I tak, zamieniam piwnicę na magazyn na puszki. Zrobię sobie tam też warsztacik, jakiś stół załatwię i tak dalej. Może jakieś demontaże będą później u mnie. Magazyn na puszki, a tam Olza, moi drodzy, Olza styczniowa. Magazyn na puszki i złom taki będę zbierał tylko wartościowy, moi drodzy, do piwnicy. Czyli tak, silniki zawierające miedź, elementy zawierające miedź i kompresory z lodówek i tak dalej, tak? A taki złom typu rurki, gdzieś tam z wózków i tak dalej, takich zwykłych, ten złom taki najtańszy to nie. Bo mam tego pełną piwnicę i pełno śmiecia wszelkiego i teraz muszę się wygrzebać z tego, moi drodzy. Więc tak, no to będzie proces, nie? Długotrwały, ale będziemy obserwować na kanale u mnie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje nowe, dziękuję za to, że przybywacie, subskrybujecie kanał zawodowego. Jedziemy do skupu, a potem ty i ja pojedziemy. Nie, źle to powiedziałem, jeszcze raz. A może skręcę, to powiem jeszcze raz. Jedziemy do skupu, a potem A potem ja i ty pojedziemy na stację BP. Tak to miało być, żeby się rymowało. Dobrze, moi drodzy. Pauza i zobaczymy się na podsumowaniu. Teraz też jest muzyka z Cadika, tylko inna. Z tyłu dochodzi dźwięk metalowej muzyki. <laughs> Słońce wschodzi, moi drodzy. Zapowiada się dziś cudowny dzień i takiego wam dnia życzę. Także jedziemy do skupu, a potem, moi drodzy, potem na stacji BP i zobaczymy, co tam w temacie puszek. Co w temacie puszek? Przed nami most, który wiedzie na granicę. Tam jest granica Polski-Czech. O tam. Tam gdzieś już tym mostem nie muszę wyjeżdżać z domu, opuszczać rodziny na 3 tygodnie albo dłużej. Żona mówi do mnie wczoraj tak, <clears throat> jakbyś wyciągnął stówkę dziennie, to przeżyjemy. No więc staram się, kochanie. Chociaż to jest na razie z piwnicy kopanie tych skarbów, które tam miałem. Ktoś pytał o aluminium, po ile jest aluminium na skupie, więc aluminium jest po 4,50, było 6 kg, 27 zł, no i reszta złom mieszany, złoty 5 za kilogram, 72 kg. Razem wyszło 103 zł 15 groszy. Tutaj leży, moi drodzy. No i tak, co, żeby film nie był za krótki, jedziemy na stację BP i bez szelek, trzymając telefon w ręku, zobaczymy, jak tam z puszkami sytuacja. Ja tu mam worki, mam chwytak, rękawice, które w tym tygodniu kończę. <laughs> Dłużej nie mają prawa już pracować. No i jeszcze słoneczko zobaczymy i na BP ruszymy, co? Ach, jak ja lubię taką pogodę. Lubię taką pogodę, moi drodzy. Kiedy nie pada, jest troszeczkę mrozik. Rzeźko, przyjemnie. Popatrzymy, czy puszek nie ma tutaj przy okazji. A przy okazji parę puszek znalazłem, powiem wam. Jak mi się otworzy, to wam pokażę. Jadąc do skupu złomu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć puszek jest w wiaderku. Pozdrawiam Artura, który leci właśnie do Katalonii z powrotem. To są puszki z jego miasta też. Artura z kanału Flaming Recycling.
A, Artur leci na południe. Szczęśliwego lotu, przyjacielu. A my lecimy na BP. To znaczy ja i ty lecimy na BP. Zobaczyć, co tam z puszkami. Pauza. No i tak, jesteśmy na stacji. Będzie mi trochę ciężko jedną ręką trzymać telefon, a drugą ręką chwytak i worek, ale jakoś to zrobimy. Pauza. Do paśników tu kukniemy. Kuku. O, ile przymarznięty kuku. Nic. Nic, nic. Nic. No. Tam jest ten kontenerek. Zobaczymy, co w kontenerku, jak się zbliżymy. No i w kontenerku pełno worów, jak widzicie. Tam jedna puszeczka, to ją sięgniemy. Okej. W takim busie, moi drodzy, spędzałem kupę czasu. I też tak weekendy spędzałem, moi drodzy, na parkingach. Nie chcę do tego wracać, zapomnieć o tym chcę. Teraz złom zbieram, cieszę się. I cieszę się. O, bo tworzymy kolejne wrota. O. Kartony. Dobra. Nie będziemy tu kopali. Przejdziemy się po parkingu. Zobaczymy, co tam gdzieś leży. Muszę spauzować, żeby te puszki do worka schować. O, te dwie. Te dwie puszki. Wycieraczki leżą dwie. No to ja wezmę je, bo to jest złomik, nie? Jakby nie patrzeć. Do wora. Wasza pora. Iść do wora. I teraz tak, moi drodzy. Jeżeli chodzi o złomik, to będę brał tylko taki, który można zawieźć prosto do skupu, albo trzymać go na aucie i właśnie z auta do skupu. Kuku. Bierę. Trawnik pięknie ośnieżony i światełkiem słonecznym oświetlony. A z tyłu diesla dźwięki. Słyszycie nuty tej piosenki? O, zrymowało się. Chodzą diesle, bo zimno, zima, a my zaglądamy do paśnika. Ha, grzebać nie będziemy. Chociaż jest tam puszeczka jakaś. Dobra, pauza. Coś tam wygrzebie. Jestem chłopakiem z chwytakiem. Na tym cieniu widać go. Idę sobie po stacji, ale niedaleko. I po stacji sobie chodzę. I oglądam śmieci. Czasem puszka do worka mego wleci. Drogie dzieci. Dobrze, moi drodzy, nie będę się zapuszczał daleko. Zawracam. Tam jeszcze ze dwa paśniki.
Koło tych ciężarówek i na drugą stację zajedziemy, po drugiej stronie. O, a w paśniczku dwie puszki były. Co wygrzebałem, worek otworzyłem. Dwie puszki, mamy też wycieraczki, mamy tam parę puszek jeszcze innych. Szybkie obejście. Przejazd na drugą stronę, tam powinno być więcej, bo tam więcej ciężarówek parkuje. Tu po weekendzie dużo puszek będzie, czyli w niedzielę wieczorem warto się zapuścić tutaj. Pauza. Jestem koło KFC, a to puszki dwie, albo więcej. Raz, dwa, trzy. Ten to pełny chyba jakiś. Pełny, pełny. Zamarznięte. Trzy, cztery, pięć, o, sześć, moi drodzy, ale akcja, ale akcja. Sześć, sześć, więcej. Dobra, nie będę kopał głębiej. Spauzuję i do worka to wrzucę. Pauza. Na przystanku się zatrzymałem. Nowy worek przygotowałem. O, na przystanku tu postoję. Wcale się nie boję. Wcale się nie boję, nie boję. To chyba stalowa, co? Stalowa, ale nie wiem. Przystanki mnie fascynują. Przy każdym przystanku jest paśniczek, moi drodzy. A w paśniczku pusto, tylko stary rozkład jazdy. Dobra, jedziemy na stację. Przygotowałem nowy worek, bo tam są w starym wycieraczki i tak dalej. Jak to sytuacja? No, śnieg utrudnia, moi drodzy, rozpoznanie. Śnieg utrudnia rozpoznanie. No, ale jedziemy na stację, tam pomyszkujemy. A potem do mechanika, bo mam tu po drodze, jakby w tamtą stronę dalej. Do mechanika dać mu kasę za ostatniego złomika. O, jak wejdę do auta. Udało się wejść. Całe szczęście, moi drodzy, że się wejść udało. Bo jakby się nie dało, to by paliwo się spalało. <laughs> Jedziemy na stację. Pomyszkujemy za puszkami. Potem pojedziemy do mechanika. Dać mu kasę za złomika ostatniego. Może będzie miał coś nowego. No i coś tam z tą Omegą muszę ustalić. Co z tą Omegą dalej robić? Z moją Omegą zepsutą, która stoi tam u niego od czasu jakiegoś. Dobra, tu zaparkujemy. Stację obejdziemy. Aha.
Okej. Jesteśmy u celu, mój drogi przyjacielu. Zobaczymy, co w paśnikach piszczy. Te ciężarówek więcej stoi jakby. Dobra, pauza. Dopiero przy trzecim paśniku puszeczka się pojawiła. Jedna? Jedna. To weźmiemy. O, chyba się mi zepsuł. Ale zobaczymy, czy się mi zepsuł, czy to się da naprawić. Pauza. Na tej stacji jakby słabiej trochę. Źle prognozowałem, moi drodzy. O, w koszach nie ma puszek za bardzo. Widzieliście, że wziąłem jedną, ale leżą przymarznięte tutaj. Ej! Chodź tutaj do mnie. Przymarznięte puszki leżą. Jedna. Druga. No bo oni wypiją w ciężarówce i rzucają. Drzwi otwierają i wyrzucają, nie? Nie chce im się do kosza iść. Takie zwyczaje niektórzy mają. Ale ciężko mi się operuje, moi drodzy, jedną ręką. Trzymam telefon w jednej. Dobra, trzy puszki jak na razie z tej stacji. A w kontenerku zaglądałem przed chwilą do kontenerka i słabo, tam słabo sytuacja w kontenerku. Pójdziemy tam na to pobocze, gdzie ostatnio, o tam. Może będą leżały jakieś aluminiowe strzały. Tutaj nic nie widzę. Dobra. Włączę się, jak coś będzie ciekawego. A, tylko puszki trzy. Przejdę się poboczem do auta. Co to? Wisi na drzewie, panie. Tu jest jakaś puszka, to jest puszka. Staluszka. A ja puszek, staluszek zbierać nie muszę. O, panie kochany, gdzie pan włazisz? Chaszcze. Czy to nie jest ciekawe, co ty pokazujesz na tym kanale? Co ty pokazujesz na tym kanale? Stara puszka zgnieciona. O, jest. Jest, jest. O. Jak widzicie, moi drodzy, pieniądz leży wszędzie. Pieniądz leży wszędzie. Leży on. Tylko drobny to jest pieniądz. Nikomu się po niego schylać nie chce. Ale mi to nie przeszkadza. Więcej go tam widzę. Więcej go tam widzę. Dobra, ja spauzuję, pozbieram tutaj. Pauza. Są monety? Są monety. Tą ulicę mianuję ulicą Kasztelańską, moi drodzy. Bo to chyba już szósta czy siódma puszka Tej marki Kasztelan, czyli tam gdzieś mamy ulicę Harnasiową, a tu będzie ulica Kasztelańska. Może być? <laughs> Dobra, moi drodzy, jedziemy do mechanika zobaczyć, co tam słychać u Omegi. To jest moja Omega, co się z nią stało jakiś czas temu. Mechanik coś tam porobił, ale nie do końca się udało z nią zrobić. No i teraz się dowiem się od niego, czy to warto robić, czy co dalej z tym autem, czy gaz pojechać zatankować. Tylko musiałbym go pociągnąć na holu, na najbliższą stację z gazem, zatankować trochę gazu i zobaczymy, co wtedy. Jak dalej nie będzie problem jakiś, no to szkoda mi ją dawać na złom, bo ma nowe opony założone, zimówki. Nowe opony zimówki ma moja Omega, no i byłaby dobra na jakieś takie wyjazdy dalsze, bo można byłoby w niej spać sobie, złom zbierać, wygodne siedzenia, samochód na gaz, oszczędny. Oszczędny w miarę, no bo to silnik 2.0. No i można byłoby w nim spać, nie? I jechać gdzieś w Polskę, zwiedzać, zbierać złom, nie wiem, puszki, nagrywać filmy, cudować. Zaraz zobaczymy, co z nią dalej. Pauza. No i moi drodzy, ja już po wizycie u mechanika, mojego znajomego. Tak, z Omegą będą dalej podejmowane próby reanimacji tego samochodu, bo szkoda mi go wyzłomować, także jeszcze zostaje. On tam ma kupę roboty, on ma coraz więcej klientów i tak dalej. I ta Omega jest tak robiona z doskoku, ale to ja to rozumiem, wszystko w porządku, nie pali się. Będzie robiona ta Omega, na razie 600 zł, tam wpakowane jest, jeżeli chodzi o pracę mniej więcej i tam co powymieniał, rzeczy różne. Ale jeszcze coś tam chce spróbować, no to niech spróbuje, nie? Spróbuje, mi się nie pali, a on to sobie zrobił ładnie. Kiedy będzie miał czas, a zajrzał mi do Kadika, gdzie wydobywa się spod maski muzyka i mówi, że to przepustnica powietrza, że to często w autach się tam coś robi, tam że jakiś tam silniczek jest coś, że jakaś klapka, którą tam zamyka i otwiera i że można kupić po numerze, tam numer na tej przepustnicy jest z boku, na Allegro używaną za 50 zł, to to kupię, a on potem mi ją wymieni ewentualnie. A na razie póki co będę klemę ściągał z akumulatora, żeby mi to nie wyładowało akumulatora, także zdiagnozowana jest przepustnica powietrza, że tam coś się zacina się ten silniczek czy coś. A przed nami stacja będzie ta BP, na której przed chwilą byliśmy. Miłej soboty, moi drodzy. Wczoraj leżałem w łóżku wieczorem i się zastanawiałem, czemu na wieczorną koszykówkę się nie wybrałem. Także dzisiaj postaram się uruchomić rower i pojedziemy na Cieszyn na wieczorną koszykówkę, pozbierać puszek trochę. Piękne widoki, góry, trochę tam słońce. Ta stacja, na której byliśmy.
No jadę do domu, moi drodzy, zjeść śniadanie, bo <laughs> w ogóle to jestem po kawie, a przed śniadaniem. Miłej soboty dla Was, miłego weekendu. Może dzisiaj jeszcze będzie wieczorna koszykówka, także zapraszam serdecznie. Dziękuję za lajki, dziękuję za subskrypcję. A muszę bieg zmienić, nie mam ręki. O, teraz dobrze. Kadyk spisuje się wyśmienicie. Jeszcze raz, moi drodzy, miłego, miłego weekendu dla Was. A przed nami Cieszyn.